Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować trzy przesyłeczki, jakie do mnie dotarły ostatnio. Zaczynamy tutaj z tą dużą. Jest to przesyłka z polskiego Panini. Zamówiłem sobie online dwie kolekcje. Pierwsza to kolekcja Score, czyli ta najnowsza. Jest tutaj Retail Box i Fat Pack. Będą osobne odcinki właśnie z tymi dwoma boksami. Piękne karty. Tutaj mamy 30 kart w każdej paczuszce. Jest 12 paczek, więc 360 kart. Możliwość trafienia autografów, kart Parallel, 3D, Intergalactic Inserts, karty numerowane. To wszystko można trafić właśnie w tej kolekcji Score. A więc to jest jedna edycja, natomiast druga to był zestaw bundle z update'u. Z tym, że tutaj, moi kochani, zauważyłem, że niestety nie przyszło wszystko, bo zamówiłem zestaw startowy i 48 saszetek. Natomiast w tym oto tutaj boksie mamy 24 saszetki, czyli brakuje jednego boksa. Będę musiał zwrócić się do Panini, by dosłali mi jeszcze jednego, tak żeby to wszystko się zgadzało, tak jak tutaj na zamówieniu. A więc, moi kochani, to tutaj sobie otworzymy na odcinku dzisiejszym jeszcze. Saszetki zostawię do unboxingu 100 saszetek, bo brakuje mi jeszcze troszeczkę, żeby właśnie otworzyć na filmie 100 saszetek. To też będzie otwierane na filmie, więc za chwileczkę otworzymy sobie tego starter packa. W środku są 4 karty limitowane, więc zobaczymy, kto nam wpadnie. Ok, to jest jedna paczuszka. Natomiast w dwóch listach przyszły karty Milanu, moi drodzy. Pierwsza przesyłeczka listem to 3 karty Rafael Leao, Future Champion, Daniel Maldini i Sandro Tonali. Jest to edycja Masona Mounta. Wydał taki swój box i tam właśnie były te 3 karty Milanu, które sobie zamówiłem. Natomiast w drugim tutaj liście mamy również Milan, a mianowicie karty dwóch zawodników. Jest to Theo Hernandez i Rafael Leao. Na ten moment mam Maldiniego, Giroud i właśnie tych dwóch zawodników, więc w sumie czterech.
Ok, to by było, moi kochani, wszystko, jeżeli chodzi o prezentację, a teraz otwieramy tutaj tego starter packa i zobaczymy, co nam fajnego wpadnie. Saszetki odkładamy, bo będą potrzebne. Limitki na samej górze. I kto tutaj wpadł? Sylvain Deslandes z Debreceni. Dusan Tadic, Ajax. Palko Dardai, Fehervar i Manuel Locatelli, Juventus. Po filmie sprawdzę, który z tych zawodników jest nowy, bo nie kojarzę, już troszeczkę tego otwierałem. Na pewno Locatelliego i Dardaja trafiłem, natomiast Deslandesa i Tadicza nie kojarzę, więc może są to dwie nowe karty do kolekcji. Ok, moi kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie znać, co myślicie odnośnie tych trzech przesyłek. No i zapraszam Was już teraz serdecznie na unboxing kolekcji Score. Będą dwa odcinki, jak również na film, gdzie będę otwierał 100 saszetek z kolekcji update'owej z FIFA 365 2022. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!